Został rodzinny dom, tam jest najpiękniej. Tam właśnie teraz kwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczence i maki. Pod polskim niebem z czerwonu wyrosły ojczyste kwiaty. I w zapachu urodzie jest Polska. Przyjrzyj się jeszcze raz, ujrzeć ojczysty las, pola i łąki.
Dzisiejsze otwarcie domu tutaj pomocy spolecznej jest dużym sukcesem właśnie władz powiatowych. I jak pan tu skomentował to właśnie?
No ja bym nie nazwał sukcesem, tylko takim realnym podejściem do sprawy, ponieważ osób potrzebujących pomocy jest coraz więcej, nie tylko na terenie powiatu mogileńskiego, ale również w całej Polsce i Europie i świecie, ponieważ społeczeństwo się starzeje, a tryb życia taki jest szybki, że coraz więcej osób potrzebuje takiej pomocy i trzeba im zapewnić takie standardy, jak właśnie teraz jest w DPS-ie w Siemionkach, czyli normalne, standardowe życie XXI wieku. Obiekt został wybudowany z funduszy, oczywiście najpierw były pieniądze 4 miliony do przetargu z dochodów własnych powiatu mogileńskiego. Po przetargu to została suma 3,5 miliona złotych. Z tego 1 359 000 dołożył budżet państwa, czyli wojewoda kujawsko-pomorski, resztę dochody własne powiatu mogileńskiego. Jest to pierwszy obiekt na terenie powiatu mogileńskiego, gdzie zostało ogrzewanie wykorzystane pompy ciepła. Jest to takie do sprawdzenia, ponieważ dużo się o tym mówi. Zobaczymy po roku, ile nas to będzie kosztowało, jakie będą efekty pomp ciepła, czyli ciepło uzyskiwane z ziemi do ogrzania tego budynku. Oczywiście dodatkowo jeszcze ogrzewanie olejowe, w razie czego, jak nie starczy, na pewno przy dużych mrozach możemy, to mamy olejowe, czyli nad Gopłem, ekologiczne ogrzewanie. Piękne otoczenie, piękny park. Proponuję, jak ktoś nie chce wierzyć, to niech przyjedzie do Siemionek, zobaczy, jak to pięknie wygląda, akurat nad samym Gopłem. Czyli można spokojnie spędzać starość.